Chcę Ci przybliżyć zmianę sytuacji, jaką udało mi się zrobić z Mikołajem na przestrzeni naszych ostatnich 3 miesięcy. Dzięki bardzo, Mikołaj, że zgodziłeś się na taką rozmowę.
Cześć, nie ma problemu. Jak najbardziej mile widziane jest przeprowadzenie takiego jakby podsumowania tego wszystkiego, co żeśmy razem zrobili.
Jasne, jasne. Powiedz mi, stary, na wstępie, żeby w ogóle przybliżyć Twoją sytuację dla tutaj odbiorców, jak wyglądało to u Ciebie na samym początku? Jakby, jakie były Twoje największe przeszkody, problemy?
Znaczy ogólnie problem jest bardzo złożony, ponieważ jest wiele różnych inaczej. To jest bardzo rozbudowana wada, bo to jest jednocześnie wada kręgosłupa, która powodowała różne bóle
Okej.
nawet w okolicach miednicy, gdzieś tutaj w okolicach łopatek, z samą miednicą też poważny problem, bóle w stawach, no i też w samych nogach, w kolanach.
Mhm. Okej, okej.
Dosyć częste bóle generalnie gdzieś podczas chodzenia.
Mhm. Czyli rozumiem, że wtedy, jak pojawiały się te sytuacje, to nie było żadnego treningu siłowego, ani w ogóle dbania o siebie w ten sposób, żeby trochę już samemu ćwiczyć, żeby poprawić tą sytuację.
To znaczy ogólnie uprawiałem sporty
Okej.
no gdzieś tam od podstawówki, ale no nie ukrywam, że momentami nie zwracałem uwagi na to i też możliwe, że po prostu jeszcze bardziej sobie no, zniszczyłem niektóre części.
Okej. Okej, okej, okej. A powiedz mi, w tamtym momencie, co zrobiłeś? No bo jak zakładam, chciałeś tą sytuację poprawić, to właśnie jaką decyzję podjąłeś wtedy, żeby temu zapobiec?
Pierwsze, na co się zdecydowałem, no to chciałem w ogóle pójść do lekarza, do ortopedy, zrobić prześwietlenie, żeby było wiadomo, co tam faktycznie jest, dlaczego tak się dzieje, dlaczego mam te bóle, czy wszystko jest w ogóle w porządku.
Okej.
No i zdecydowałem się na to. Lekarz tam no, przeprowadził taką, powiedzmy, w miarę dogłębną analizę, jak to wygląda. No i były dwa wyjścia: albo zabiegi, rehabilitacja, albo no, bardziej skomplikowane, czyli operacja.
Mhm.
No wiadomo, że operacja no to takie bardziej ryzykowne, nigdy nie wiadomo, jak to będzie, więc zdecydowałem się na rehabilitację, bo nie chciałem, żeby to było od razu, tylko no, żeby tak
No pewnie.
żeby zapobiec temu, żeby to się pogarszało.
Okej. I jakby te wszystkie rzeczy, które wtedy zdecydowałeś się zrobić w kwestii tych twoich problemów, to jaki to miało właśnie finalny skutek? No bo wiemy, że teraz działaliśmy ze sobą, czyli ten skutek nie był jednak taki oczekiwany przez ciebie, ale żeby tutaj przybliżyć, co te wszystkie rzeczy, te rekomendacje właśnie dały ci.
Znaczy no, tak jeszcze kontynuując w sumie poprzedni wątek, koniec końców chodziłem na te zabiegi,
Mhm.
bodajże 2 razy chodziłem na rehabilitację, to była rehabilitacja dwutygodniowa. Normalnie to było 1 na 1 z fizjoterapeutą na sali gimnastycznej. No, robiliśmy takie zróżnicowane ćwiczenia gdzieś tam na tutaj górę pleców, na same pośladki, gdzieś na nogi i jakby same zabiegi były w porządku, bo fizjoterapeuta, z którym to miałem, no dosyć dobrze to tłumaczył, co, jak.
Mhm. Mhm.
Natomiast no potem jedyne, co mi pozostawało, to ćwiczyć to samemu w domu, a jednak no mogłem to robić, ale nie wiedziałem na przykład, w jakiej ilości to robić, co dokładnie robić, czy to byłbym w stanie zrobić, czy powinienem to w ogóle robić.
No tak. Mhm.
Brakowało mi takiego nadzoru.
Właśnie, właśnie. To jest bardzo popularne w takich formach pomocy, że teoretycznie masz to rozkładane, masz te wszystkie rzeczy pokazywane nawet na tobie, czy przez osobę, która się na tym zna, ale później po wyjściu z gabinetu, no trzeba się udać albo na bardzo drogą kontrolę prywatną, albo zostajesz tak naprawdę z tym samemu, prawda?
Mhm.
Okej, a powiedz mi, jak wiemy już, jak to wyglądało wcześniej, to co sprawiło w ogóle, że zdecydowałeś się do mnie napisać, czy stwierdziłeś, że właśnie moja opcja pomocy będzie dla ciebie lepsza?
No my tak ogólnie znamy się z klasy, z liceum. Natomiast no, w pewnym momencie zauważyłem, że zacząłeś działać z ludźmi, że znasz się na temacie, więc uznałem, że skoro tak dobrze ci to idzie, no to zapewne i mi pomożesz w jakiś sposób.
Mhm. Okej. Czyli masz powiedzieć, że generalnie rozwój tutaj Instagrama i takiej świadomości mojej osoby, że w ogóle takimi tematami się zajmuję, to cię głównie naprowadziło w ogóle, że warto do mnie napisać.
No zdecydowanie, zdecydowanie to pomogło.
Okej. A powiedz mi, czy w ogóle jak już żeśmy popisali i tak dalej, mieliśmy niedługo zaczynać wtedy, to powiedz mi, czy miałeś jakieś takie obawy, rzeczy, które miałeś coś w stylu, że no dobra, ma to sens, ale kurczę, no jednak mam coś z tyłu głowy. Było coś takiego w ogóle, czy raczej nie?
Znaczy, Ja bym powiedział, że główne obawy, jakie miałem, to czy to, co ty mi, że tak powiem, przekażesz, to, co ja będę musiał robić,
Okej.
czy ja po pierwsze będę w stanie wszystko dobrze robić, bo też jednak miałem przerwę od jakichkolwiek aktywności i po jakim czasie w ogóle jakieś efekty będą widoczne, czy to, co faktycznie powinno działać, zadziała.
No jasne. Mhm. Okej. Okej. Ale mimo tego się zdecydowałeś, za co Ci dziękuję. I powiedz mi, jakby w trakcie tego od samego początku, poprzez te tygodnie, które mijały, to jakie rzeczy tak na bieżąco od samego początku, gdzieś tam jedna rzecz też powiedzmy w środku i tak na końcu, to co powodowało właśnie takie zaskoczenie, takie pozytywne odczucie, że to naprawdę jest na poziomie i że widzisz, że czerpiesz z tego korzyści.
No zdecydowanie myślę, że sam kontakt z tobą, sama forma przekazywania, gdzieś tam załóżmy, że jak nie wiedziałem, jak dane ćwiczenie wykonać, czy źle robiłem, no to ty wszystko przekazywałeś, mówiłeś, co trzeba poprawić.
Okej.
Myślę, że też bez wątpienia zaskoczyło mnie różnorodność ćwiczeń i możliwość ewentualnych rotacji, bo gdzieś tam załóżmy przez pierwszy miesiąc robiłem ten plan, który no przekazałeś mi na początku, ale niektóre ćwiczenia, że tak powiem, no
Okej. Nie były najlepsze.
nie do końca mi pasowały, nie czułem, że one mogą cokolwiek pomóc, więc gdzieś tam była możliwość zamiany i no zawsze to dużo dawało.
Mhm. Jasne, jasne. Okej. A co możesz powiedzieć, jeżeli chodzi o właśnie te analizy filmów i te konsultacje podsumowujące? To czy to było taką dużą wartością dodaną, czy raczej takie zbędne po czasie i stwierdzasz, że no one były, ale tak mogłoby ich nie być?
Nie no, zdecydowanie, no bo też no jakby nie patrzeć, o to właśnie chodziło, żeby mieć stały kontakt, żeby w razie czego wdrażać jakieś poprawki, żebym w ogóle miał pojęcie, czy ja robię to, co trzeba i jak trzeba.
Mhm. Jasne, jasne, jasne. No to się cieszę, że to dobrze udało mi się dobrać. To dużo osób, które akurat ze mną działają, to mówią, że te rozmowy są bardzo ważne i rzadko wykonywane w ogóle przez osoby, także dobrze słyszeć, że u Ciebie tak samo to wyglądało. A powiedz mi teraz o konkretne rzeczy, które właśnie te działanie nasze przyniosło u Ciebie, czyli jeżeli chodzi o właśnie zmiany, czy to siłowe, czy to mobilnościowe, usmażenie tego, uśmierzenie bólu. Jakie to były rzeczy, które odczuwasz po tym działaniu?
No ja nie ukrywam, że w ogóle zanim zacząłem, zanim przystąpiłem do działania, do wykonywania tych ćwiczeń, no to z siłą było kiepsko. W ogóle gdzieś tam dłuższy spacer, jakieś wchodzenie po schodach, no dawało mi się we znaki.
Mhm.
A po tym czasie trenowania, no jednak czułem poprawę. Gdzieś tam łatwiej mi było jakieś, nie wiem, cięższe rzeczy łatwiej mi było nosić.
Mhm.
Czułem ogólną poprawę i też, no jakby nie patrzeć, na przykład bóle, które miałem gdzieś tam w stawach, w miednicy czy w kolanie, no i pojawiały się rzadziej i były mniej dotkliwe.
W odcinku lędźwiowym. Mhm. Jasne, jasne, jasne. Czyli to są takie, powiedziałbyś, główne rzeczy. Ja bym tutaj dodał, że na pewno udało nam się wyrównać, że tak powiem, asymetrię łopatek, czyli bark też był na jednej linii jeden z drugim.
To też właśnie, bo ja też tak chciałbym dodać od siebie, że miałem dysproporcję, że na przykład ja generalnie jestem osobą leworęczną, więc lewą rękę miałem silniejszą, a jeżeli chodzi o nogi, to miałem prawą silniejszą.
Mhm. Mhm.
A przez te ćwiczenia, które ty mi przekazałeś, no to to jakby wyrównało się.
Mhm.
Te strony, które były słabsze, stały się mocniejsze.
Tak, tak, zdecydowanie zgodzę się. To też wynikało właśnie z raportów, które mi wysyłałeś. No bym powiedział generalnie, że żeśmy tutaj zniwelowali tę wadę postawy, stałeś się silniejszy tak na co dzień i w ćwiczeniach na przykład z własną masą ciała, właśnie z przenoszeniem cięższych rzeczy, to zdecydowanie mogę się zgodzić z tym. No i chyba się lepiej tak czujesz na co dzień po prostu. Masz więcej energii i jesteś taki sprawniejszy.
No dokładnie, ja też tak dodam, że dostałem zalecenia odnośnie jakiejś tam diety, czy jak w ogóle funkcjonować przy trenowaniu.
Mhm.
No i nie ukrywam, że też mi to poprawiło sen, z którym też miewałem problemy. Ogólnie dieta mi się poprawiła. Inaczej jednak to wszystko wyglądało.
Okej, okej, czyli tak powiedziałbyś, że to takie całościowe jednak było dla ciebie.
Tak, dokładnie.
Okej, okej, okej. A powiedz mi, jak to wygląda teraz, żeby też przybliżyć tą twoją sytuację. Czy teraz jest kontynuowane, czy teraz jest jakaś przerwa, czy może jest sytuacja taka, że na przykład jest przerwa, ale planujesz wrócić, jeżeli będzie gdzieś tam luźniejszy okres.
To znaczy, no jak dobrze wiesz, działaliśmy przez 3 miesiące, ale no ze względu na to, że zaczęły się studia, no i wiązało się to z przeprowadzką, no i w miejscu, w którym teraz jestem, no nie mam zbyt dogodnych warunków do ćwiczenia, no to nasza współpraca jest zawieszona.
Tak.
Natomiast jeżeli no kiedy tylko będę w domu, w którym mam, jakby nie patrzeć, lepsze warunki,
Mhm.
no to wrócę do trenowania.
Okej.
Zdecydowanie. To nie jest tak, że ja się już poddałem.
Okej, super, super. Czyli też tutaj nam się fajnie, że udało nam też takie podejście zmienić, bo na początku pamiętam było co sceptyczne, później nabierałeś takich chęci, a teraz one pomimo, że nie jesteś w stanie wykonywać tych rzeczy, to planujesz wrócić do tego, także to też bardzo dobrze świadczy.
Zdecydowanie, no bo też już tak dodając, no obecnie mam zajęcia z pływania, a przez to, że nie miałem wcześniej, zanim zacząłem robić treningi, które ty mi udostępniłeś,
Mhm. Mhm.
no miałem przerwę od jakichkolwiek aktywności, tak jak już wcześniej wspominałem, no i nie ukrywam, że no w tej chwili na tych zajęciach z pływania, no to daje się we znaki.
Jasne, jasne. Czyli tutaj też wniosek, że nie powinno się robić przerw ogólnie.
No właśnie, dlatego też no jakbym mógł, to bym ćwiczył, żeby po prostu no
Jasne. Czasami się nie da, czasami się nie da po prostu.
nie było takich słabości.
No. Mhm. Żeby nie wrócić do tego, co było. To na pewno.
Dokładnie.
Okej. A powiedz jeszcze dla osoby, które są takie najbardziej wytrwałe, to patrząc na to wszystko, od tak naprawdę momentu pisania ze mną, później ta rozmowa wdrożeniowa, później przekazywanie wszystkich rzeczy tak naprawdę z punktu A do B i teraz tak naprawdę taka perspektywa po tym wszystkim, to czy uważasz, że ta decyzja po pierwsze była dobra i jeżeli ona była dobra, to czy myślisz, że była ona na tyle sensowna, że powiedziałbyś dla osoby oglądającej, że warto się do mnie zgłosić, jeżeli ma określone problemy i jest ambitna i chce tą swoją sytuację poprawiać, to co byś powiedział?
No ja uważam, że według mnie to była dobra decyzja, bo dała cokolwiek, dała mi wyobrażenie, co mam robić, co to daje, więc, a też nie ukrywam, że no, jeżeli ktoś potrzebuje, no to no średnio dobrym rozwiązaniem jest pójść do losowego fizjoterapeuty, tylko według mnie właśnie do takiej osoby, która rzeczywiście widać, że zna się na tym, zajmuje się tym, współpracuje z ludźmi.
Mhm. Mhm.
No.
Okej. Nie no, to jest zdecydowanie wystarczające, myślę, dla takiej osoby, która będzie to widzieć. W takim razie ja myślę, że to wszystko. Myślę, że omówiliśmy rzeczy, które będą istotne tutaj do pokazania. Także Mikołaj, dzięki Ci bardzo za rozmowę i
Dzięki również, było bardzo miło i tak wypowiem się za organizatora. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę oraz do dzielenia się własnymi komentarzami.
dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Takich wywiadów będzie tutaj więcej, także zróbcie to, co Mikołaj powiedział. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę i to tyle na dzisiaj.